Witam wszystkich z tej strony Ulat. Dzisiejszy filmik to nagranie z czwartej i jednocześnie ostatniej rundy naszego niedawnego strzelania na nowym terenie załatwionym przez SG3. Na koniec postanowiliśmy zagrać jeszcze w taki krótki deathmatch, aby jeszcze trochę pobawić się i poznać trochę nowego terenu. Od razu na początku rundy odbijam mocno na prawą stronę, obchodząc w miarę możliwości jak najszerszy teren, aby móc wejść przeciwnikom chociaż na bok, a najlepiej na plecy. Zauważył mnie snajper, ale uciekł, więc korzystam z tej okazji i przesuwam się jeszcze mocniej na prawą stronę. No, jestem kawałek za połową mapy, czas zawijać i kierować się na wroga. Tym bardziej, że na radiu słyszę, że nasi dostają dość tęgie baty. Nie ma co strzelać przez takie krzaki i zdradzać swojej pozycji. No, prawie cała flanka wroga jest do mnie plecami, więc czas z tego skorzystać. Na nagraniu tego nie słychać, ale kolega ma pretensje, że został ostrzelany przez swoich. Niestety nie chcę zdradzać swojej pozycji, więc nie mogę go uświadomić, że to nie był friendly fire.
Kaspar, jestem w tych krzakach pomiędzy drzewami. Napierdalam ich od tyłu.
I znowu były pretensje, ale wyraźnie pokazałem swoją opaskę i sprawa się wyjaśniła. Okej, zauważyli mnie, więc trzeba się stąd po prostu szybciutko wycofać, przynajmniej na chwilę. Przeciwnik zdjął Sławka, ale kompletnie nie pilnował swoich pleców. No, może bardziej powiedzmy, że nie pilnował swojej dupy, za co musiał niestety zapłacić.
Przeciwnik, którego trafiłem tam, gdzie plecy tracą swoją szlachetną nazwę, chyba postanowił na mnie zapolować. No to zobaczymy. No, niestety przesadziłem odrobinę z poprawką na jego marsz. W takich warunkach Marpat całkiem nieźle się sprawdza, więc przysiądę tu i poczekam na łobuza. No i zjawił się.
A, no coś tędy nie pójdziesz. <laughs>
I na tym kończy się runda. Dziękuję wszystkim za oglądanie i zapraszam ponownie.